Wygląda na to, że jesteśmy już blisko.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak kapitan wydawał rozkazy swoim ludziom. Niedługo zrzucą kotwicę.
Czyli niebawem przekonamy się, jak dobrym pomysłem było przybycie na to całe Archolos.
Pogadaj zresztą, zajmij czymś głowę, a ja w tym czasie stanę na czatach. Może uda mi się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Cztery hamaki na kilkanaście osób. No nieźle.
Hej!
Cześć.
Cześć, nazywam się Marvin. Jak się tu...
Cholera, gdzie ja to położyłem?
Wszystko w porządku?
Tak, nie, nie zupełnie. Jestem Timo i mam nadzieję, że już niebawem dotrzemy do celu.
Też mam nadzieję.
Jak się tu dostałeś?
Zakładam, że tak jak większość podróżujących tym statkiem, dogadałem się z kapitanem. Wybacz mi, ale jestem zajęty.
Biedny Timo jest strasznie spięty. Chyba zrobimy mu tą przysługę i przyspieszymy dotarcie do celu.
Coś nowego?
Przez to szalejące morze nic nie słyszę. Udało ci się poznać kogoś ciekawego?
Ja z kolei nie słyszę żadnego morza.
Powiedzmy.
Cóż, jak to mówią, w kupie raźniej. Szkoda tylko, że poznałeś ich w takich warunkach. Wyspa musi być już w zasięgu wzroku, ale... Cicho. Słyszysz? Chyba ktoś idzie.
Czuję się trochę jak w Morrowindzie.
Ty, łysy! Tak, do ciebie mówię. Wyglądasz na kogoś, kto ma tam coś w łepetynie. Zgarnij resztę i jazda na pokład.
Koniec trasy?
A żebyś wiedział, tak się jakoś składa, że każdy rejs ma swój koniec.
Myślałem, że popłyniemy na kraniec świata i jeszcze dalej.
Zanim dopłynęlibyśmy do krańca świata, pożarłyby nas potwory morskie albo jeszcze gorsze cholerstwa. Tylko co taki parszywy szczur lądowy jak ty miałby o tym wiedzieć? Wyspa Archolos jest tuż przed nami, ale zanim do niej dotrzemy, musimy załatwić pewną sprawę niecierpiącą zwłoki.
Zwłoki?
No już, jazda na górę!
O cholera.
Cieszę się, szczury lądowe, że nie zmarnowaliście zbyt wiele mojego cennego czasu i w miarę sprawnie wyleźliście na pokład.
O cholera.
Jako człowiek na wskroś uczciwy, razem z moją załogą wywiązaliśmy się z naszej części umowy i dotarliśmy do wyznaczonego miejsca.
Chwila! Do brzegu jeszcze kawałek.
Bliżej nie podpłyniemy. Lada chwila zaczynają się mielizny, a wraz z nimi ostre jak brzytwa skały. Więc choćby sam Beliar miał mnie przekląć, nie podpłynę bliżej.
Co prawda, zgodnie z umową, mieliście dostać szalupę, którą bezpiecznie dopłynęlibyście do brzegu, ale jeden z was postanowił przywłaszczyć sobie waszą wspólną zapłatę za tę dogodność. Timo, może opowiesz wszystkim, jak to było?
Timo, gdzie skitrałeś szalupę?
Co, co? Nie jestem żadnym złodziejem.
Nakarmiłem cię, napoiłem, wziąłem pod swoje skrzydła, a w zamian dostaję od ciebie po gębie.
Ale wchodząc na statek miałem go. Ktoś mi go zwinął. Na Innosa przysięgam.
Timo, Timo, Timo. Chciałem się z tobą dogadać, jak dwaj ceniący sobie honor mężczyźni, ale skoro wolisz mnie obrażać, to będę musiał rozwiązać sprawę w inny sposób.
Co, co ty robisz?
Czyli tak wygląda dogadywanie się z kapitanem, o którym wspominał. Dobra, to jest trudna decyzja, ale myślę, że zrobię to, co zrobiłby każdy na moim miejscu. To nie moja sprawa.
Spłacam twój dług! Giń, śmieciu! A! Wywalcie go do morza. Niestety świat jest okrutny, a ja nie mam czasu, by wysadzić was wszystkich na suchym lądzie.
Ma rację.
Także musicie płynąć wpław.
W pełni go rozumiem.
Okłamałeś nas!
O nie, to wasz kolega nieboszczyk nie zapłacił za transport. Jestem człowiekiem interesu, a ten interes i tak od początku wydawał mi się mało opłacalny. Panowie, czyńcie honory. Miłej kąpieli, szczury lądowe.
Panie Areczku, szalupa jest tylko dla członków zarządu. Dla pracowników jest pływanie w pław. Jest Jorn.
Jesteś cały?
Czuję się, jakbym zaraz miał wypluć płuca, ale ta, jestem cały.
Jeśli cały nasz pobyt tutaj ma być równie emocjonujący co podróż, to czeka nas ciekawa przygoda.
Świetnie. Obyśmy tylko nie trafili z deszczu pod rynnę.
W porządku, nie ma co tutaj sterczeć. Nam się poszczęściło, ale wypadałoby sprawdzić, co z resztą. Jeśli mnie wzrok nie myli, to nasi towarzysze niedoli udali się w głąb lasu. Chodź za mną i na wszelki wypadek nigdzie się nie oddalaj. Nie wiemy, co kryje się w tym gąszczu.
Jasne, postaram się nadążyć.
A okej, rozdział pierwszy. Chwilę już grałem w te kroniki Myrtany i odkryłem, że mamy tutaj dosyć fajne miks, dosyć fajne rośliny lecznicze, które pozwalają chyba sz-, przywrócić sześćdziesiąt punktów zdrowia, także może nam się to przydać na początek. A okej. Czekaj, bracie, przeszukam jeszcze trupy. O, Timo. Koniec końców, gdybyśmy ocalili Timo, bo taka właśnie, taki skutek odnosi druga opcja dialogowa w tamtej sytuacji, mielibyśmy... Zostalibyśmy bez miecza zadającego aż dwadzieścia obrażeń, także uważam, że to było dosyć opłacalne.
Przez całe swoje życie liczyłem zyski i straty. Moneta do pieprzonej monety. Pilnowałem ich jak oka w głowie, bojąc się, że je stracę i mój interes upadnie. Tak bardzo byłem w nie zapatrzony, że wszystko inne przestało mieć dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Zadbałem o bezpieczeństwo monet, a nie potrafiłem ochronić mojej własnej córki.
Nie zadręczaj się, to nie twoja wina.
To nie twoja wina.
A czyja niby? Może bogów? Powinienem był zostać z Florą na Laran, zamiast namawiać ją na tę cholerną podróż. Miałem tam pracę, a ona całe życie przed sobą. Nigdy sobie nie wybaczę tej decyzji.
No cóż, jeśli masz żyć do końca życia... Co? Nie mogę! Nie mogę mu skrócić cierpienia. Co za gra. Aj. Dobra. Masz szczęście. <laughs> Tym razem.
Nie możemy zostawić tak tego starca samego. Lepiej zabrać go z nami. Idź z nim pogadać.
Starczy.
Czego chcesz?
Niedaleko jest wioska, w której będziemy bezpieczni. Chodź z nami.
I zostawić ją tutaj, na pastwę topielców? Nigdy.
Dobra, zagrajmy na emocjach. Albo nie.
Idziesz z nami albo zaciągnę cię siłą.
Co? Człowieku, dlaczego ci tak na mnie zależy? Zostaw mnie w spokoju!
Chodź albo oberwiesz.
Dobrze, ale później musimy po nią wrócić.
Może teraz? Nie.
Piękna muzyka.
Widzę, że jednak udało wam się przeżyć. Został ktoś jeszcze na plaży?
Tylko trupy.
No trudno. Gdy wygrzebywaliście się na ląd, zdążyłem zrobić rozeznanie. W pobliżu jest jaskinia, w której będziemy bezpieczni.
Powinniśmy iść dalej.
A gdzie ty niby chcesz iść? Znasz w ogóle te okolice? Bo ja nie. I nie mam zamiaru kończyć w brzuchu jakiejś leśnej bestii.
Byłem raz na Archolos jako dziecko. Poza tym z pokładu statku widziałem ujście rzeki. Musi być niedaleko. Jeśli pójdziemy wzdłuż niej, to możliwe, że natkniemy się na wioskę Silbach, w której mieszka nasz wuj.
Jorn to jest jednak chłop ze stali. Topielec dziabnął go z dwadzieścia razy. A on niewzruszony.
Ta chata wygląda mi na opuszczoną. Może znajdziemy w środku coś, co nam się przyda.
Dobry pomysł.
Chodź, trzeba ją przeszukać.
Szczur! Są bardzo niebezpieczne. Przenoszą różne choroby, a tego byśmy nie chcieli.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Łap, tak na wszelki wypadek.
Dzięki, na pewno się przyda.
Dzięki, ale mam miecz.
Oby nie, ale warto się zabezpieczyć.
<laughs>
Coś jeszcze znalazłeś?
Hmm, same rupiecie i zgliszcza.
Zobacz.
Trzeba iść dalej.
Okej. Jorn. Jorn. Nie tędy. Mówiłeś, że znasz drogę do wioski. O nie, Jorn, uważaj, to krwiopijcy. No i chuj. I dziabnięty. No to teraz mamy przekichane. Coś czuję, że to ukąszenie nie skończy się za dobrze dla naszego brata.
Ja nie wiem, Jorn, jak możesz tak nieodpowiedzialnie dawać się kąsać krwiopijcom? No pokaż! Pokaż, jak się walczy z krwiopijcami. Jorn! Jorn! <laughs> Nie tak! Spróbuj tak, żeby cię nie kąsały! Jorn! Idioto! Co za idiota.
O cholera. Mocno mnie dziabnął, sukinsyn.
Mówiłem.
Wszystko w porządku?
Tak, to tylko draśnięcie.
A mówiłem.
Na zwykłe draśnięcie mi to nie wyglądało.
Muszę przyznać, że te krwiopijce kąsają mocniej niż u nas. Jeśli pójdziemy dalej wzdłuż tej ścieżki, na pewno dotrzemy do ludzi. Nie czuję się na siłach, by nas dalej prowadzić. Chyba będziesz musiał iść przodem.
Cholerne krwiopijce. O, maliny. Maliny zawsze spoko. Natomiast nie jestem takim kozakiem jak Jorn, więc raczej postaram się ominąć wszelkie możliwe zagrożenia. O, to się przyda na mikstury. O kurczę. Jorn to jest jednak kozak. Kojarzycie ten sketch Monty Pythona ze Świętego Grala z Czarnym Rycerzem, który walczył mimo, powiedzmy, licznych kontuzji, żeby nie zespoilować? No to był właśnie Jorn.
Now stand aside, worthy adversary. Tis but a scratch.
Kto się tam szwenda po nocy? Odpowiadać mi byle szybko!
Eee, przybywamy z miasta.
Przybywamy z miasta.
Patrząc na wasz wygląd, to ni cholery na miastowych mi nie wyglądacie.
Może się nie skapnie. No bo po prostu jesteśmy menelami z miasta.
Lekko zboczyliśmy ze ścieżki.
Lekko? To mało powiedziane. O ile mnie pamięć nie myli, miasto Archolos leży na północ stąd, a wy przyszliście od strony wybrzeża Topielców.
Kurde, masz mnie.
Czego szukacie w Silbach?
Skapnął się, cholera.
Jesteśmy wycieńczeni, ranni i głodni, szukamy schronienia.
Faktycznie, wyglądacie jak siedem nieszczęść. Jak większość żebraków i darmozjadów, którzy uprzykrzają życie porządnym ludziom.
To prawda.
Już raz takich wpuściłem i gorzko tego pożałowałem. Dobra, podsumujmy. Coś mi się ta twoja historyjka nie klei.
Co?
Gadaj od początku, tylko tym razem bez ogródek.
Dobra, powiemy prawdę.
Przybywamy z Londram.
I niby jak przedostaliście się przez morze? Wpław?
Po części tak.
Żadnego okrętu nie widziałem.
<laughs>
Fregata kupiecka wysadziła nas od zachodniej strony wyspy.
A to bardzo ciekawe, bo z tego co mi wiadomo, królewska armia zarekwirowała prawie wszystkie okręty. No to wygląda, że ten był wyjątkiem. Czego szukacie w Silbach?
Bo to był okręt podwodny.
Uciekamy przed wojną.
Doprawdy? Na Archolos nie ma żadnej wojny. No, chyba że przynieśliście ją ze sobą.
Jasne, możesz mi nie wierzyć. Pytanie tylko, czy możesz sobie pozwolić na to, by mi nie wierzyć.
To się jeszcze okaże, czy mówisz prawdę.
Rozegrany retorycznie.
Dobra. Podsumujmy. A to, co mówisz, brzmi wiarygodnie. No dobra, nie musicie tu tak stać, możecie wejść. Najlepiej będzie, jak pójdziecie od razu do tutejszej karczmy.
Tak jest. Tak jest. Prosto do karczmy.
Dzięki za pomoc.
Ta, będę was obserwował. Możecie być o to spokojni. I żadnego myszkowania po okolicy. Jest noc i ludzie już dawno smacznie chrapią.
Dobra. Dobra, spokojnie.
Rozumiemy się?
Jasna sprawa.
Jeszcze będę miał przez to kłopoty.
Chodźmy do karczmy, tam pogadamy. Tylko nie łaź tu nigdzie i nie właduj się od razu w kłopoty.
Spokojnie. Myślę, że w karczmie będzie dostatecznie dużo alkoholu do dezynfekcji tej rany. No. I to jest właśnie Silbach nocą. Piękna miejscowość. Przypomina mi moje okolice, w których dorastałem jako dziecko. To to było na Podlasiu. Nie wchodzisz?
Dobrze, że się pojawiłeś. Pamiętaj, że jesteśmy tu tylko gośćmi. Zachowuj się.
Nie ma sprawy.
Jak zaczną podskakiwać, to...
To spuścisz z tonu i będziesz grzeczny. Rozumiemy się?
Tak.
To chyba starszy brat. Tak coś czuję, że my jesteśmy tym młodszym, głupszym bratem.
Co to za banda? Coście za jedni? Gadać prędko, bo nie ręczę za siebie.
Spokojnie, wartownik przy zachodniej bramie nas wpuścił. Powiedział, że znajdziemy tutaj schronienie.
Harry tak powiedział? A to skurczybyk tak mnie załatwi. Rano będę musiała go zdzielić po tym pustym łbie. Właśnie skończyłam zamiatać podłogę, a wy, jak gdyby nigdy nic, paradujecie po niej w zabłoconych buciorach.
Chyba nikt nie nauczył cię dobrych manier, babo.
Ha! I tym kimś będzie taki chłystek jak ty. Myślisz, że jak jestem babą, to nie mogę porządnie przylać, kiedy trzeba? A może chcesz się o tym przekonać?
Bardzo chętnie.
Odczekaj tylko, gnido!
Wreszcie coś
Nigdy więcej ze mną nie zaczynaj!
Co? Nie!
Całkiem nieźle.
No nie. Załatwili mnie na hita.
Dobrze, że przynajmniej masz jakieś złoto.
To mam jakieś złoto?
Twoja broń może mi się przydać.
Ej! Ej, człowiek umarł, żebym walczył tą bronią.
Przyszły jakieś włóczęgi i mi podłogę brudzą. Jeszcze jedzenia się domagają.
Nie.
A złota ani widu, ani słuchu.
Pierwsze wrażenie poszło w piździec.
Oni ledwo żyją. Nie będą w stanie sprawić nam problemu. A Adanos każe pomagać potrzebującym.
Ty mi Adanosa w to nie mieszaj. Jeśli chcesz, to sobie pomagaj. Ale mnie w to nie mieszaj.
Potrzebujący.
Czego potrzebujecie?
Napastują wasze kobiety.
Macie może coś mocnego? Po ostatnich przeżyciach muszę się czegoś napić.
To po pierwsze.
Pogadaj z Bastianem, naszym karczmarzem. To ten wąsaty facet za ladą. Jeszcze coś?
Obawiam się, że jakiś dupek zabrał całe złoto, które posiadałem. I niestety chyba nie możemy sobie pozwolić na szota.
Jedzenia i ciepłego kąta.
Chyba da się załatwić. Jedzenia i wolnych kątów w tej karczmie nie brakuje. Jeszcze coś?
Mój brat jest ranny. Ukąsiły go krwiopijce i potrzebuje pomocy.
Co prawda mamy w wiosce jednego maga wody, ale są z nim same problemy. Zobaczę, co da się zrobić. Możliwe, że pomoc Cyrulika będzie niezbędna. Jeszcze coś?
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Marta zazwyczaj reaguje dość nerwowo na niespodzianki.
O tak.
Swoją drogą, jak masz na imię?
Jestem Marvin.
Marvin.
Marta zareagowała bardzo nerwowo.
Skąd przybywacie i co tu robicie?
Wybacz, ale czy moglibyśmy przełożyć rozmowę na później? Jestem wyczerpany po podróży.
W pokoju na piętrze powinno być jakieś wolne łóżko.
Jestem wyczerpany, bo spuściliście mi wpierdol.
Jeszcze raz stokrotne dzięki.
Dobra. Idziemy się przekimać. Nie ma to jak ciepłe łóżko.